Czy powinniśmy zainteresować się rozwojem swojej duszy? Jeśli tak, to dlaczego?
Tak, oczywiście powinniśmy zajmować się rozwojem naszej duszy, ponieważ w gruncie rzeczy po to się urodziliśmy, aby nad tą duszą pracować, aby się rozwijać. A przecież dusza to nie jest jakiś element, który gdzieś tam sobie, nie wiem, wisi w powietrzu albo został nam przyczepiony za uchem, albo w jakimś innym miejscu. Ta dusza to jesteśmy my, to jest nasza świadomość, to jest to, jakimi jesteśmy ludźmi, to czy jesteśmy dobrzy, czy jesteśmy źli, to są właśnie cechy naszej duszy. Dusza to jest nasza świadomość, to jest to, co myślimy, to, co czujemy. Dusza, powtarzam się, ale dusza to jesteśmy my i czym bardziej pracujemy nad sobą, tym stajemy się lepszymi ludźmi. Dlatego chyba właśnie powinniśmy, przede wszystkim dlatego powinniśmy się zainteresować tym rozwojem naszej duszy. Jeżeli chcemy, abyśmy na przykład, nie wiem, aby ludzie odbierali nas jako osoby mądre, no to musimy przeczytać jakieś kilka książek. Jeżeli chcemy, aby ludzie uważali nas za osoby, nie wiem, obeznane w różnych tematach, to też musimy się interesować różnymi sprawami. Nie wystarczy tylko ograniczyć się do naszego własnego podwórka i własnego ogródka. Jeżeli chce być dobrym mechanikiem, no to też musi się nauczyć swojego zawodu i tak dalej, i tak dalej. Mógłbym te przykłady i mnożyć w kółko. Myślę, że jeżeli myślimy o rozwoju naszej duszy, nie należy też wybiegać za daleko. To jest tak samo jak student, który zaczyna studia, ma przed sobą 5 lat ciężkiej nauki. Jeżeli taka osoba będzie się zastanawiała nad wszystkimi kolejnymi egzaminami, zaliczeniami, które będzie musiała gdzieś tam po drodze zdać, to po prostu już na samym wstępie zniechęci się, więc trzeba odrzucić takie myślenie, trzeba zastanowić się nad kolejnym krokiem, który trzeba zrobić. Student nie myśli o całych studiach, całych 5 latach. Student musi się skupić na najbliższym zaliczeniu, na najbliższym egzaminie, ponieważ jeżeli nie zda najbliższego egzaminu, to nie ma co w ogóle liczyć na jakieś kolejne etapy w edukacji tej studenckiej. Tak samo jest z człowiekiem. Nie trzeba się zastanawiać nad tym, co zrobić, żeby stać się tak doskonałym jak, nie wiem, archanioł, ale trzeba skupić się na tym kolejnym maluteńkim, takim mrówczym kroczku. Co zrobić, żeby dzisiaj być lepszym człowiekiem niż na przykład wczoraj? Jakie popełniłem wczoraj błędy, czego się wstydzę, czego nie chciałbym powtórzyć. Skoro wczoraj udało mi się coś fajnego zrobić, to może dzisiaj uda mi się powtórzyć to, co zrobiłem wczoraj i zrobić coś nowego. Może uda mi się jakiś kolejny kroczek, może błąd, którego nie chciałbym powielać, może dzisiaj, a może jutro uda mi się to zrobić i spróbuję. Jak mi się nie uda, to będę miał kolejny dzień, żeby spróbować, żeby mi się powiodło. Jak mi się nie powiedzie, to zrobię to jeszcze raz i tak dalej, i tak dalej, aż w końcu, po wielu próbach, w końcu człowiek dojdzie do Kolejnej jakiejś takiej drobnej perfekcji, bo przecież nawet każda próba rozwoju jest takim kolejnym krokiem. Nawet jeżeli ta próba jest nieudana, to już sama świadomość, że chcemy to zrobić, że chcemy się poprawić, że chcemy dążyć do tej doskonałości, już jest jakąś formą ewolucji. Jeżeli kwestii naszego rozwoju nie potraktujemy poważnie, no to niestety, tak samo jak dzieciak, który chodzi do szkoły, ale nie za bardzo się przykłada do swoich lekcji, do swoich zadań domowych, tak samo jak on, będziemy musieli najprawdopodobniej powtórzyć klasę, no, powtórzyć rok. Dlatego są duchy, które rozwijają się bardziej, lepiej, szybciej, a są duchy, które prawie że drepczą w miejscu i tego postępu tak za bardzo, za bardzo nie widać. Jedne duchy pracują nad sobą, więc przeskakują kolejne etapy z klasy do klasy, z klasy do klasy. Kolejne duchy zostają w tym samym miejscu i te różnice między jedną duszą a drugą robią się coraz większe. W literaturze spirytystycznej moglibyśmy znaleźć przynajmniej kilka przykładów duchów, które podczas swojego życia materialnego zadawały się, dajmy na to, z jakimiś rzezimieszkami, a po kilkuset na przykład latach ewolucji jakiegoś rozwoju duchowego, te duchy nie rozpoznają się, ponieważ różnica między nimi, różnica w ewolucji jest tak duża, że one po prostu się nawet, można by powiedzieć, nie widzą. Ale przecież analogiczna sytuacja ma miejsce w życiu niejednego z nas, w życiu tym materialnym, gdzie na przykład przyjaciele z lat młodzieńczych, którzy nie widzieli się przez tam, dajmy na to, kilkadziesiąt lat, spotykają się i różnica między nimi jest tak duża, że oni nie potrafią znaleźć wspólnego języka, jak to było dawniej. Tak samo sprawa wygląda u duchów.